Witam was, moi drodzy, witam was pięknie w nowym odcinku. Z tej strony vvitchaven i zapraszam was na siekankę. Już żołnierze chodzą, tak? No tak, my mieliśmy iść tam do tych wydawców. Ten czołg to taki raczej nie amerykański, jakiś ruski, kurde. Jakiś T-72, to nie jest żaden Abrams. No cóż.
Widziałeś, że piąty sezon tego Skazanego toczy się w Jemenie?
Nie. Ja nawet nie wiedziałem, że był piąty sezon Skazanego.
Ja też nie.
Przykro mi, nie chciałem tego zrobić, ale okoliczności mnie zmusiły. Co ona tu robi? Co wy robicie? A zostawcie mnie w spokoju. Bo będę musiał was. Oni mają hełmy. To ciężko.
Get down or I'll put you down!
Masz. O nie, muszę stąd uciekać. Nie, tam muszę iść.
Zamiast
Głupi żołnierze.
ISIS to ISIL.
Oh, here's another one. One for Mom, and one for Stephen Hawking.
No to teraz ci powiem, że ten skazany na śmierć to był jeszcze zanim powstał ISIS w ogóle.
Piąty sezon?
No.
Nie no, piąty sezon to już chyba był dalej, nie?
No z którego roku był?
Właśnie nie wiem, z którego jest piąty sezon, ale skąd pada nazwa zbyt podobna do ISIS, nie?
Ale ISIL to też była organizacja.
Tak?
Było coś takiego.
Mhm.
Było ISIS, ale było jeszcze chyba ISIL. Psychopaci.
Faktycznie takie, no, to gdzieś tam w Sanie, nie? W Jemenie. Akcja się toczy.
No, tam to bardzo prawdopodobne.
Tam są te działania wojenne, nie?
O. Okej, to złapałem tutaj sobie coś zebrałem. Ale ja za dużo się bawię z nimi tutaj, powiem wam. Za dużo się z nimi bawię, nie powinienem się z nimi tak bawić.
Well, who'd have thought that would happen?
Haha!
Damn, here I was minding my own business, just enjoying my Second Amendment rights, and you people have to freak out on me.
Very nice. Very nice, ale wiecie co, ja muszę iść. O!
Shit.
Dobra, zginął. I łeb urwany.
Sorry.
I very nice. Ale mam strzelbę, mam 80 naboi. Co ja się tak bawię? Co ja się tak z nimi cackam? <laughs> Ale żeś machała rękami. Myślałaś, że się ocalisz?
Coming through.
Możesz tam, gościu, iść.
Idiot.
A ja muszę znaleźć... Wiecie, tu problem jest taki, że tu chyba nie było mapy.
I definitely need more of that.
Tu chyba nie było... Tu chyba nie było...
I gotta... Ah, that's the stuff.
To jest military base. Tu chyba nie było tego. Mapy, więc trzeba iść i znaleźć sobie. <clears throat> Kurde, myślałem, że tam są działka przeciwlotnicze, a to jakieś tam żarcie chińskie. Takie powiększone. O, żeż dupa. Niech to szlag. God damn. O, cześć. Help pipes for sale. Nie potrzebuję tego gościa. Ponczusia sobie zbiorę. Jakieś magazynki. Maczeta! Ło, ło. Maczeta to jest to, powiem wam. Tak, maczeta to jest to. Nie ma nic lepszego od maczety. No, kosa jest świetna oczywiście, ale maczeta... <clears throat> Wydaje mi się, że sprawdźmy. Tak, to była chyba najsilniejsza broń.
Didn't you just save?
Uciąłem gościowi głowę. Musimy sobie pozbierać trochę amunicji.
No nic, co może tutaj, a tutaj się gdzie idzie? Aha, tutaj jest właśnie to. O, ten wydawca.
My grandmother could beat the game if she saved as much as you do.
A, zamknij się, z Postal Dude. Męczysz mnie, gościu, tymi tekstami. Dobra. Dzień dobry. To co, Cyber Vampinatrix? <laughs> Cyber Vampinatrix? Dobra. W połowie kobieta, w połowie wampir, w połowie cyborg, w połowie nazista. <laughs> Kurwa, jakie głupie. Hallway. Hallway Tournament. Jakie chamskie nawiązanie do Unreal'a Tournamenta. <laughs> Kurwa. Shiny Cube. Super Fun Edition.
Fuck.
Śmierć.
Ooh, edged weapon.
Zabiłem gościa. Nie no, kończę z wami wszystkimi.
Someone could use some of them. Yeah.
Yeah!
I definitely need more of that.
Co, coś ci odpadło, gościu, nie? Gdzie oni tu są wszyscy? Aaaa! Zabić ich wszystkich tutaj. Kill! Hail and kill. Gościa drugi raz zraniłem, a ta? Ciąłem jej nogę. A, cześć gościu. Ha, ha! Właśnie to było dobre, właśnie jak się rzucało, moi drodzy,
My grandmother could beat the game if she saved as much as you do.
kosą, to kosa nie wracała.
That can't be good.
Maczeta wraca. O cholera, jeszcze ci będą tutaj.
Kot pocięty. Nie no, to teraz to jest, wiesz.
Didn't you just save?
Teraz to jest, kurde, inna rozmowa, nie? Teraz to jest inna gadka szmatka, aczkolwiek widzę, że on ma znowu te jazdy swoje. I załatwiony gościu.
Now I can see the music.
O, lender jasny.
My grandmother could beat the game if she saved as much as you do.
Nie lubię tych akcji. Ale zwłoki po nich zostały. Niby to taki ten świat inny, ale zwłoki po nich pozostawały, nie? Powiem wam, że w Battlefielda 5 sobie zainstalowałem. Ciupałem w niego. Wczoraj trochę. Co tam, goście? Ah! Yeah! Ah! Ah! No i co, goście?
You go, girl.
Głowa odpadła i tyle. Yeah, man.
Are you saving again?
You're saving again?
Ja bym nie chciała.
A. Główki poodpadały.
Didn't you just save?
No, otwierajże się. O! Ten uciekł. A ten z piąsteczkami stoi. Goście, nie rozumiecie, że nie macie szans? Yeah!
Ooh, edged weapon.
Głowa odpadła.
Someone lose a limb.
Nie no.
Are you saving again?
Bez szans, ludzie. Bez szans. O, cześć. Możemy pogadać?
I wonder if this thing would cut through a tin can and still make julienne fries.
Możemy pogadać? Panie władzo? Zaraz i tak się wszyscy wykrwawicie. Ha! Dobra, idzie się po prostu z tą maczetą i się kroi, nie?
I feel better already.
Idzie się z nią i się nią kroi. Tu nie ma żadnej dyskusji. Świetna jest maczetka. Lubię. No, Battlefield. No, maczeta fajna. <laughs> O.
To się dowiedziałem.
Ty sobie tam nie myśl.
Monika mówi, że woli maczety niż pały. Więc cokolwiek by to...
Ooh, edged weapon. Someone could lose a limb.
Ten sam będzie.
<laughs> Yeah.
Teraz myśl.
Aaaa!
Analizuj.
Umierajcie. Yeah! Yeah! Koniec.
Ty to jak ten Staszek. On to zawsze musi podładywać.
<laughs> O, cześć. Dzień dobry. Ło! To było dobre.
Damn, I'm good.
Dwa killsy. O, female. Pani jakaś ucieka. Dla niej zrobię wyjątek. Dla tej pani zrobiłem wyjątek. Aaaa! Dobrze jest. <clears throat> Świetnie. Znowu tu ktoś żyje dalej? A, bidoki.
And another one bites the dust.
Przepraszam, zapomniałem o was. Jeszcze żyjecie?
Hey, these things really don't need sharpening.
Jeszcze żyjecie, goście? No, dobrze się gra, ale to są straszne przekłamania <laughs> historyczne, masakra. Na przykład jak jest scenka, gdzie na początku, nie, jak się jedzie czołgiem tym niemieckim tygrysem, to jeszcze chyba królewskim tygrysem się jedzie w 41 roku w Libii, co jest totalnym przekłamaniem, bo te tygrysy nie były w Libii.
Just call it the Insu.
W ogóle tygrysów nie było w 41 roku, to jest w ogóle inna kwestia. One się chyba dopiero pojawiły w 42 albo trzecim roku. Nawet nie wiem, czy były pod El Alamein,
Hey, these things really don't need sharpening.
ale na pewno nie w 41 roku i nie w Libii. Czy tam Tobruk 41. W ogóle zobaczyłem jeszcze w 41 rok, a tam Sherman jedzie, czołg, nie? Strzela do Shermana. No trochę z amerykańską gwiazdą. Też śmieszne, bo Amerykanie nawet nie brali udziału w wojnie wtedy.
Whoa, my eyes. Nice play there, man. Jeez.
Cześć, gościu.
Mr. Desi is on line 1.
Hey, Vince sent me to pick up the Gold Master.
Gold what? Hey, man, there's no Gold Master here. There's not a Gold Master within 100 miles. Vince is just crazy and insane.
Dawaj mi tutaj ten płytę.
I never got any Gold Master, and I'm definitely not running off copies, eh? Who said I was running off copies? Some damn liar. Vince never returns my calls.
Mr. Desi is on line 2.
I can't even get a call out of that guy, eh?
Mr. Desi is still holding on line 1.
<laughs>
Or a Gold Master, which I do not have right here on my desk, nope.
Mr.
Dawaj tutaj Goldmastera płytę.
Desi is still holding on lines 1, 2, 3, and 4. Shall I take a message?
<sighs> Okay, we can do this the fun way.
Hey, that's my gold master that I don't have. Give it back. Security!
Shit.
Jaki security? Nie ma potrzeby, ja ich zaraz tu wszystkich zabiję.
Put down your gun, and I promise I won't kill you, eh?
Gdzie jest ten gość? Facet, trzeba było oddać to po dobroci.
I'm not even armed, eh?
Że co on jest, kurwa? Nieśmiertelny? Kasa się z niego wywala. Giń!
You go, girl.
No, <laughs> haha. Bill Lumbergh.
Hey, Vince, mission accomplished.
Good job, man. Come on over to the house
Mission accomplished. I dobrze.
babes.
Save a blonde for me, I'll be right over.
Masakra. Ta fabularnie ten dodatek był tak głupi. Co? Ja chciałem sobie pieniądze pozbierać po nim. Bez jaj.
What's that awful racket?
No, Postal Dude, musimy kurde zareagować. Coś tu się dzieje.
Look at that. Must be some pissed off ex-employees. Holy shit. Man, I never knew I fired so many people.
A, zombiaki przyszły.
The arsenal's open for business now. Come on, guys. Let's kick some zombie ass. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Big man. Oh, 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 yeah. Oh, oh, yeah. Big, oh, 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 yeah.
Nie no, ta gra była po prostu... Poziom Postala 2 był jaki był, ale ten Apocalypse Weekend to już porażka. <laughs> Oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu, nie? <laughs> Jeśli może być pozytywna porażka. Gdzie jest ta broń? Gdzie jest ten arsenał? O, przyszli. Od razu mi się kojarzy z tym, z Dead Island 2. Oni dalej chodzą, dalej żyją. What?
Kurde, muszę im te łby porozwalać. Gdzie macie głowy? No, trzeba głowy porozwalać. Samo, no takie pomysłowe, samo ucinanie głów nic nie dało.
Get down if you don't want to die.
Oh, shit, they're inside the fucking house?
Oho.
Take those assholes down now!
Haha, Vince Desi. Chodźcie tutaj. Spadać z tego domu. Jestem ciekaw, co tutaj jest. Tu jest też pokoik. Tu. To jest żarcie. Łeb krowy. Jak to wymyślił ten łeb krowy? To jest niesamowite. No, ale muszę przyznać, że właśnie graficznie i jeśli chodzi o dynamikę strzelania, to ten Battlefield 5 naprawdę jest fajny. Ale ogólnie ten Battlefield 1 też był zajebisty, nie? Pamiętacie, jak na koniec chyba 2016 roku go streamowałem na Xboxiku. Dobry czas. Dobry to był czas. Koniec 2016 roku, prawie 8 lat temu, moi drodzy. Cius nie stoi, nie? To tu do mnie strzela, przestań do mnie strzelać, gościu. Ich wszystkich zlikwidować. Jep. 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 Nieźle. Tylko nie muszę znaleźć ten pokój, bo tam jest pełno broni. Nie chcę, żeby mi to przepadło później. Pamiętam, gdzie była ta broń. Może tu na dole? A, właśnie. Won stąd.
I feel better already.
Siury. Kurwa, ile broni. Co? Ile broni. Ile najróżniejszego stufu.
Chyba wszyscy.
Well, Vince, it's been educational, but I gotta head back and rescue Champ from the pound.
Thanks for the help, man. I gave you a lift, but someone blew up my fucking car.
No, a wtedy jeszcze Vince Desi był w miarę młody, nie? Ja go pamiętam jeszcze 15 lat temu, w 2009 roku, jak komentował na jakichś tam targach był i tego Postala 3 pokazywali, nie?
What the?
I pamiętam, jakie komentarze dawał, to tak się śmiałem z tego, co gość gadał. W 2009 roku chyba to było. Kurwa, dobre, dobre.
Hey, buddy, you look like you could use a couple of bucks for new clothes. Want to do me a favor?
Elephant business.
I'll restrain my overwhelming urge to kill you long enough to choke out another sentence or two. How's that?
Ha! You're funny. I like funny. Here's the deal. I'm all out of the very popular elephant foot bracelet.
No ale muszę przyznać, że <clears throat> zawsze miałem problem do Postala 2, że Postal 2 po prostu spłycił temat.
The kids love them. But I've got a truck full of Legos, so I can't produce them myself, you see. Doctor's orders. But if you go in there and chop down a few pachydermuses for me, I'll happily give you a few bucks for a clean t-shirt and give you a ride into town.
Spłycił temat Postala 1. No, był świetną grą, ale jednak Postal 1 był taki mega świeży i mega oryginalny.
And I'll even throw in a fine quality siphon free.
Oczywiście to samo można powiedzieć o dwójce, bo na swój sposób też tak było, ale dwójka spłyciła ten temat.
Just look at that craftsmanship. They don't hatch all that kind of detailing in Mexico.
Po prostu pokazała wszystko w bardziej
Deal?
Sounds completely legal to me.
taki zabawny sposób, a na Postalu 1 tego nie było.
Suit yourself. Let's go. Time is money.
No, Postal 1 nie był ani trochę zabawny. Ja jakby zagrałem w Postala 1, to miałem ogromną traumę po tej grze. To już po pierwszym poziomie. <clears throat> Jeszcze w tym czasie dostała się w moje ręce gazeta Zły.
Wow, these things never get dull.
Dobra ludzie, wiecie co? Tutaj zakończę i słonikami zajmiemy się w następnym odcinku. Bywajcie.